No to nic, to nagrywamy.
Mhm.
Fuck, mam klona. To ja się tak nie bawię.
Się trudno mówi. Dobra, czekaj. Kadzun, kurwa, weź ogarnij tego kompas dyrtu. 2%, lol, klejsy. Dobra, 3. Nagrywam od nowa, bo się tamten dźwięk zjebał. Dobra, 3, 2, 1. Witam was bardzo serdecznie z tej strony Switer. Dzisiaj ze mną Kadzun
Witam was.
i Myszu.
Siema.
No, jest też z nami Dami, ten GTAPL.pl, grając Nidalą, ale nie ma go z nami na TeamSpeaku z powodu, że nie ma mikrofonu. No, tymczasowo.
Tak, ja nie wiem, czy mi się nagrywanie włączyło, więc nie wiem, czy to będzie na moim kanale, no ale mówi się trudno.
No, mówi się trudno, żyje się dalej.
To ja idę topa?
<clears throat> Co?
Ja idę topa?
Nie wiem, ja idę bota przynajmniej. <clears throat> Jak chcesz, to mogę z tobą topa iść.
No to ja pójdę z tobą bota.
A, czekaj, czym ty jesteś?
Jinxem.
A, Jinxą. Możesz iść, spoko.
Dobrze. No to objaśniam. Assassin Master G i Mafia Jinx, czyli ja i Switer idziemy na bota.
Bota?
Nidale idzie na mida. Asha jest na dżungli, a Malphite będzie solo topa.
No ale ogarnij mikro, bo trochę chujowo cię słychać.
Wiem i co z tego?
I od razu dodam, że ja tego Cho'Gath nie bardzo tego stwora nie lubię. Zawsze co rundę dokładnie z Lola z nim gram, więc przerąbane mam.
A żebyś ty widział, z kim ja gram. Jakbyś grał tak samo jak ja masterem, miałbyś przeciwko tego Thresha na linii, to to jest lipa.
Ale nie, po prostu ten stwór to mnie prawie w każdej rundzie zabija. Ja mam na niego takiego pecha.
No bo nie umiesz grać tyle.
Nie no, ja umiem, ale po prostu ten stwór mnie zawsze przeraża, no i...
Nie umiesz. A ty, czemu ty idziesz na dżunglę?
Ja?
No.
No.
Spoko. Trzeba umieć, bo nawet nie wiedziałem. Jump, shout, lick it out. Dobra, chodź. Co, najpierw Reda robisz czy blue? Hmm?
Co?
Najpierw Reda robisz czy blue?
Czekaj.
Wow, 30 FPS-ów.
To co, ty idziesz tą Aszką na dżunglę, tak?
Tak.
No ale ty idziesz, co robisz najpierw blue czy reda?
Chyba blue.
A wiesz gdzie blue?
Nie ogarniam.
Tu jest blue buff, tu jest red buff. Chodź i zrobimy blue. Gdzie ty idziesz?
Tutaj się w krzakach zakampię.
Tu chodź.
Chodź, ej, Asha.
Kurwa, ty jesteś dżunglerem, a nie! Ty zabijasz te minionki stąd. Te minionki, te minionki, te minionki. Wszystkie te minionki, a nie.
T. Das.
Chyba dżungli nie ogarniesz.
Ja zawsze inaczej gram i zawsze lepiej mi szło niż tym waszym sposobem.
To jak chcesz, rób jak chcesz.
Nie, bo po prostu wolę swoim sposobem niż tym waszym.
No dobra, to idziemy tam. A co Malphite robi?
Malphite topa.
Uważaj! A i padniesz, no kurwa. Pierwszy tak, no. I go oddajesz. O tak, fuksem.
Spokojnie to ogarniam. Ale tego się nie spodziewałem, że tak mi wyskoczą.
Co on tu robi? No niech wypierdala.
Ej, dawaj tego rytulkasa
Dawaj tą Jinx.
Dobra, dobra, cofnij, cofnij, bo już wystarczy, ja mam low HP. <coughs> Czemu ty korkiem z dupy i do niej strzelasz?
No bo ja mam korka.
Ha. Widzę, widzę. A zaraz Jinx tutaj pewnie będzie chciała wlecieć.
tej gry, bo naprawdę.
Ja się normalnie usiądę normalnie.
Ja głównie zacznę od tego, że ja tego za kiedyś ciągle w dotę cisnąłem.
Kurwa, mnie zastunowały. Ja też kiedyś grałem w Dotę. A to było kiedyś.
Dzida JP i Samu. Pozdrawiamy.
No.
Kurwa, co ja patrzę.
First Blood.
190 damage'a? Lol.
O cholera.
Kto ma tyle?
No niedaleko ten.
Nie.
Ja pierdzielę.
No to place'y.
Kurde.
Fuck!
Już.
Wziąłem w Q zamiast W.
Już pierwsze fragi idą w ruch.
No. Wiesz, nagrywamy, to nie można się zhańbić.
Dokładnie.
<laughs> Burżuazja górą.
O kurwa. Nie ogarnąłem Jinxowej.
No i nie mam many.
Dobra, dobra, możesz cofnąć jak chcesz, jak chcesz.
Tylko nie umrzyj.
Spróbuję dokonać tego nieumrzęcia.
Nie, zaraz wrócę spokojnie.
A co ja się denerwuję?
Boże święty, ja mam 30 FPS-ów.
Boże święty, ja też mam stałe 30. A nagrywam 60.
Ja mam właśnie wahające się. <laughs>
Jump, jump, liquid out, jump.
Jak będę miał tego ulta, to będzie penta będzie. Będzie penta. Ma być penta.
Dobra, ja cofam. Pa, robisz ją, pa, jak ją robisz? Dobra, cofnij.
Zaraz ten Damigda padnie.
To dobrze. Aha, ten nasz.
No.
Fuck, telefon do mnie dzwoni. Cofaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jaj. Masakra, na linii mi telefon dzwoni. Na linii. Na wizji. Fuck, ja tam wpadam z kół i mam dwa fragi.
No i tak masz zrobić.
No dobra, Jinx już cofnęła, więc tak już nic nie zrobię z tym tematem.
Ulta bym tam strzelił.
Mówiłem. Jej pierwszy frag.
Gratuluję.
No ja jestem mistrz, ale poświęcił się ktoś dla mnie.
Mamo, nagrywam!
Mi też mama wbiła do pokoju, ale moja mama wie, że ja czasem nagrywam.
Czasem.
No. Znaczy nie, ogólnie to mam naprawdę wiele filmów na YouTube wrzucić mam, ale po prostu nigdy nie mam czasu, bo albo mam słabego neta i mi przerywa, albo coś, więc.
Bo po prostu się najzwyczajniej nie chce.
No właśnie.
No słychać wszystko! Wszystko słychać! Możesz otworzyć okno.
Jaki ty nerwowy.
No dobra, ale nie musisz się odzywać. Tak.
JP. Pozdrawiamy mamę.
Tak.
Ej, jedyny Damigda to ma dwa zgony.
Nasz mid.
Zobacz, jak on przeklina w ogóle.
Jezus! Na takim low uciekła! O. Fuck. Ach, ta Jinx.
No, ach, ta Jinx. Ale kosa ładna.
Mogłeś zrobić tak jak Rezi. Odebrać telefon i zacząć drzeć ryja, nagrywam. Na razie nie chcę. Możesz zabrać soko. <laughs> Chyba.
Co ja zrobiłem?
Ucieknij!
Nie ucieknę, ona mnie dogoni.
Uciekniesz. Mówiłem.
O, dobrze, dobrze. Plejsy ładne.
Te place'y, te disy. Boże, ta Diana!
Ja ją prawie całą na Q zjadłem.
Diana?
No.
No to jak ty ją na Q zjadłeś, to ja też.
Teraz. No prawie na Q mówię.
To ja ją ściągnę na W.
To ściągaj.
Nie mam takiego zasięgu. Wiesz co fajnego?
Ściągnij ją z ulta.
Wiesz co... O, mam ulta akurat, ale nie chcę. Wiesz co fajnego ostatnio zauważyłem w Jinx?
Co?
Że za każdego zabitego miniona dostaję +1 do AD.
Tak, to fajnie.
No serio.
Tak, i mam informację dla widzów tutaj tego Twista, że mi się to nie nagrywa.
Dla Switera, nie Twista. Nie.
Twist.
Ja na ciebie będę mówił Twist.
Zostaw, ej, zostaw. Ja ją z ulta chciałem i zmarnowałem ulta.
No i po co? Jak ja chcę fragi.
Ja tu jestem AD carry.
Urr. Brawo, myszu. Ty to w ogóle jesteś kozak.
Dzięki. Na farcie.
Pa ulti! Patrz!
<laughs> Nie celnęła.
Dobrze, uciekł.
Jak tam ta Jinx wygląda?
Jak zwykle, standard.
1-3. To gówno. Ona wzięła barierę, Boże.
Ja ulti nawet nie odpaliłem. Oj.
Dobra, rozwalę tą wieżę. Diana plecy.
Dzięki.
Co tani dali?
Przyszła do nas na tego, na fraga. Ja tylko chwilę.
No.